3, 2, 0 i dzisiaj coś mi się dobra, coś mi się popsuło po prostu. Dobra, elo, dzisiaj gramy z Michas 9, czyli znaczy, dobra, polecam subskrybować anonimowego po prostu. A ja nie mam hajsu w ogóle. Jak zdobyć hajs? Musimy zdobyć hajs, bo ja chcę mieć jakąś.
W banku, albo w opuszczonych miastach, których albo w bankach w opuszczonych miastach, albo w mieście, w których nie ma zombiaków, ale jest coś opuszczone.
Okej. Czyli.
Albo jeszcze można użyć buga, który kopiuje na samym początku milion bonusów na raz.
O, no to fajnie, no to musimy to zrobić.
Tylko nie wiem, jak się go robi.
Fajnie.
Ale wiem, jak się lata.
To wpisz, człowieku, na YouTubie, jak zrobić buga w Dead Race'ach.
Dead Race'ach? Dead Race?
Dead Race, Dead Race jak już, bo czego masz dwie.
Dead Race, Riz, Dead Riz, Riz.
Dead Race, Race! Dobra, zamknij jadaczkę.
Nawzajem.
Dobra, ja też się zamknę, okej. Dobra.
W końcu spokój.
Dobra, jak ja cię zaraz wypisę animunicję, tylko że ty musisz się animuniować, a to są te twoje dwie beczki, więc no.
Ale każdy beczka jest do czego innego.
No i co z tego?
Przedmioty klasowe i rzeczy z sklepu.
Aha, lol, M, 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 E, E, E.
Nie pytaj, jak konia wkładam do tego małego worka.
No ja też nie pytam. Muszle szablonowe, animowie, animowie, sranimowie, pie.
Ciebie o zdanie.
A! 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 A!
Bądź spokojny.
A! No ale nie mogę tu wejść. Coś ty zrobił z tym koniem?
Na chwilę muszę tutaj, żeby zrobić tą barykadę i kupić dwa węgle.
Czekaj, zrobimy barykadę. Hehe, ho, jo, alla mata kiuki.
Ale wiesz, że Dawid, Łukasz się nie słyszy?
Ej, Łukasz!
Do kogo teraz mówisz?
Do Dawida, bo Dawid próbuje coś mówić, a ty przecież go nie słyszysz.
A no tak, zapomniałem.
Łukasz!
<laughs>
Możesz Michała zabrać na obrazy, czy zombiaki wszyscy.
Ej, w ogóle, Dawid, to ty wiesz, co ty mówisz w ogóle, bo ja nie wiem i w ogóle cię nie słyszę.
Ale wiesz, że Łukasz się nie słyszy?
No właśnie, ja cię, Dawid, nie słyszę, o ile coś gadasz.
Ale on cię nie słyszy!
Czekaj! Czy tam są dwa jednorożce? Czekaj, stój, stój, stój.
Jak to jednorożece?
No jednorożece.
Ty, możliwe, że tak.
Ty, no bo są białe konie, a zawsze w stadzie białych koni musi być przynajmniej jeden ten różowy.
Ale to chyba nie ma tutaj jednorożca.
Ale jednak kupsko wyszło.
Ale nie ma tutaj jednorożca, więc... Ej, ty poczekaj, ja tu jestem chyba kierowcą, co nie? Łopatą, łopatą, łopatą.
Ale wiesz, on... Dobra, jedź po prostu do pociągu, ja do tego domu. Ej, no i się zrymowało.
Okej, dobra, fajnie. A kurde, nie tłuczcie tak.
Ekstra, ekstra, ale tam jest chyba zombie ze zbroją.
Fajnie, fajnie.
Tak, to jest zombie ze zbroją, ja cię kręcę. On ma podwójne HP.
Co sobie? A, to ja jak mogę, to chojowo, he, hu, hu, hu. O ile coś z niego wyleci. Ty faktycznie ma zbroję!
Ratuj, ratuj, ratuj.
Ratuję! Pogromca śmieci! Ej, poczekaj, ja chcę go zabić. Ja chcę go zabić! No kurde, dawaj go.
Weź go na pakę i przyjdzie na pamiątkę.
Okej, dobra. A poza tym, co tam jest?
No i zobaczymy kupsko.
Zobaczmy.
Możesz je wziąć do pieca te rzeczy.
Ja mogę spalić te zombiaki.
Tego, no nie tego ze zbroją.
Nie, nie, ze zbroją nigdy nie spalę. Nie.
To jak spalisz i zginiesz, to się nie odrodzę, a mam apteczkę.
A, fajnie, fajnie, dobra. Bum, bum, szaka taka. To tutaj mogę spalić, tak?
Tak.
Nie mieszczą się. O, dobra, zmieściły się.
Daj mi tego zombiaka.
Co?
Daj mi tego zombie.
O.
Thank you.
I tymczasem przypadkowo... No i go spaliłeś. Brawo.
Ja chcę zginąć, ja chcę zginąć.
<laughs> Dobra, nie, bo mi się klawiatura się szwankuje się.
Ja chcę zginąć, ja chcę zginąć, ja chcę zginąć, ja chcę zginąć, ja chcę zginąć.
Ja chcę, ty się chcesz ginąć, ginąć, ginąć i się
Spokojnie, nikt tego nie słyszy oprócz mnie.
A ja to co?
Jedynie ty i ja to słyszymy.
Fajnie, fajnie.
Uwaga, General Store!
O, faktycznie.
I szkoda, że tam nie można mieć kilofu.
Dobra, idziemy do General Store'a. Ej, a mogłem sprzedać te zombiaki.
A wiesz, że ich się nie da sprzedać?
Aha, dobra, lol. Ja tego takiego dużego wilkołaka, co ja go kiedyś sprzedałem, jego ciało, to... Dobra, dawaj tych idiotów. I kolejny, dobra. No to zaj... Ej, dobra, to nam się chyba przyda właśnie, nie?
Bierz to! Bo chyba da się dalej zrobić ten portal.
Ej, dobra, to fajnie.
I będziemy mieć kolejne 50.
<laughs> No, a ja sobie w końcu kupię jakąś klasę.
W końcu. Wilkołakowa noc.
Skąd wiesz?
Bo słyszałem wilka, zawsze jak nie ma wilka, to znaczy, że jest zombiakowa noc.
A ja nie słyszałem wilka, bo... O, ja pierdolę.
Bo ci nie działa dźwięk pewnie.
Nie, bo sobie po prostu dźwięk wyłączyłem.
Aha.
Jakby mi nie działał dźwięk...
A w ogóle jak zobaczymy miasto, to będziemy się bronić przy mieście, dobra?
Jakby mi nie działał dźwięk, to bym cię nawet nie słyszał. A mnie tu nie ma, bo ja wiem, że tu jest czarno i mnie widać, nie?
To ja
I to ja się będę tutaj teraz się patrywał tu. Bo tu mnie jednak widać. Dobra, kurde. Nie mam żadnego wyboru, po prostu się schowam pod biurko.
A jak zobaczymy... Stój! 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 Łukasz!
Co? A. Dobra, ja nic nie mówiłem.
Rób to, co ja. Czekamy przez całą noc.
No ale mnie tu mogą trafić. Łe! Nie! Nie!
Bijemy ściany.
Pomocy! Pomocy, kur... Zombieki! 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 Zombieki, sreki!
Spokojnie.
Patafiany! Patafiany mnie zabiły! Patafiany mnie zabiły! Czekamy do dnia, a ja tutaj jako martwy trup.
Weź.
Tutaj nikogo, a poza tym ja utknąłem. Pomocy! <laughs> Ej, dobra, żyję, żyję, dawaj mnie. Weź mnie ulecz, ty. O, po, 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 jo, po, po, ko.
Teraz.
Ja, po, po, po. Okej, moje, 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 moje.
Uwaga. Moje, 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 moje.
Moje, moje. Ej, ty miał giwerę.
Wiesz?
Weź go, bo da się go sprzedać za 35 dolców.
Dobra, już go biorę i teraz te wszystkie zombiaki już mi powoli zaczyna brakować miejsca.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, to może mi się przydać. Nie.
Co?
No wiem, ja tego też nie mogłem podnieść wcześniej.
A, jak to jest wartość, to ja biorę. <laughs> A to są śmieci i paliwo, więc sobie wezmę.
O, ty.
A, bo ja już nie mam miejsca, nie?
Czekaj. Tutaj będziesz czekać, co nie?
Gdzie?
No, na pociągu i jak powiem start, to będziesz jechać, żeby przejechać wszystkie zombie.
Okej, dobra, dobra, niech będzie. Ja sobie tutaj tylko sobie, nie, trochę rzeczy wywalę.
Niestety niektóre będę musiał zabić.
Okej, zobaczmy. Co my tutaj mamy? No to będzie na paliwo, elo.
Gdzie się pobaw tam tymi.
To też będzie na paliwo, o ile... Czekaj, bo ja nie wiem, ile my mamy paliwa. No, to prawie pełne. Znaczy pełne, jest nawet mniej niż połowa, no ale... To będzie na paliwo, to będzie na paliwo.
Możecie to zerwać?
To też będzie na paliwo.
Wiem, że to jest twoje.
To będzie tutaj stało, bo to są śmieci, więc sobie tutaj będzie stało.
I teraz mi będziesz zielony. Wszystko ci.
To będzie tutaj też stało. Tu jest kielich, więc to jest wartość, więc ja sobie to wezmę.
Nie mogę oderwać.
A to sobie gdzieś, nie wiem, powiesimy, na przykład tu.
Jakby to zerwać.
Bo on ma giwerę. O, dobra. No i jeszcze tą babską muszę jakoś tutaj z cycami. Znaczy to... O, no i jest co. Okej, co ty tam robisz? I czego nie było słychać podwójnie?
Próbuję, żebyśmy latali.
Fajnie, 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 elo, fajnie, bum, bim, bim. A ja sprawdzę, co jest w tym domku. A nie, byliśmy tam, dobra. Ludzie, bo Sharikan wrzucił nowy odcinek! Jej! Wow.
Głupi.
Dobrze, dawaj.
Leżę. Nie! Łukasz!
Say goodbye. <laughs>
Łukasz! Tu doktor jest!
Tu, tu, asystent de la police, tu, tu, asystent de la miss.
Tu, police, ciu, ciu, Alineapolis, ciu, ciu, Alineapolis, ciu, ciu, Alineapolis. Tylko nic mi nie zabieraj.
Wszyscy deadly.
Bo jak mi coś zabierzesz.
Ta łopata twoja?
Tak.
Masz.
Weź, bo tam jest doktor.
Ta giwera twoja?
Tak.
Nie wiem.
To zostaw te psy!
A, ja myślałem, że wilki.
Ja chcę, żebyśmy latali przez nie. I iść do tego doktora.
Mam! Zombie, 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 zombie!
Uciekaj!
Uciekam!
Staraj się uciekać jak najszybciej.
Nawalam w nich! Nawalam w nich! Ja zaraz zginę, ja zginę. <laughs> Geniusz.
Ulecz mnie.
Elo.
Ty
Ej, mogę cię do worka schować? Nie, nie mogę.
ulecz mnie!
No już idę z tobą tam. Do doktorka pójdziemy.
Weź to do ekwipunku!
Co?
No i teraz jest zima.
O, dobra. No tu jest trochę trupów. Ja sobie wezmę te trupy. Trup.
O nie, psy.
Trup, trup. I trup, i trup. I to twój stary.
Ej, możemy tutaj poczekać na dzień?
Gdzie?
No tutaj w pociągu. A ja nie mam broni żadnej.
Okej, już idę. A, bo ty nie masz... A, no tak, bo musisz się te jeszcze wziąć.
Weź. Nie jedź.
No zombik!
Bij go przez ściany.
Dobra.
Dobrze, teraz czekam na dzień.
To czekamy na nadzieję, a mnie tu nie ma, okej?
No weź chwilę!
Ała, ała!
Coś włączać, Łukasz.
Ała! Pożegnaj się z widzami! Albo nie. Wiecie co, odechciało mi się już to grać.